Górna część toalety pomalowana.
A w tym filmie montaż paneli winylowych na podłogę oraz na ściany. W projekcie wykorzystam panele winylowe firmy Arbiton, mojego wieloletniego partnera. Tym razem będzie to kolekcja Woodrick.
Woodrick to aż 24 kolory do wyboru, w tym 12 ze strukturą synchroniczną o większej rozdzielczości z większą ilością szczegółów na panelach. Panele dostępne są w technologii na klik o grubości 4 mm oraz nowość klejone cieńsze 2,5 mm. Ok, zacznę od tego, że miałem dylemat, chcę położyć w pionie panel obok panela, no i czy zrobić to z cienkimi fugami, tak jak tradycyjnie płytki, wtedy byłoby większe wrażenie oddzielnych desek, tak mi się przynajmniej wydaje, czy drugi sposób na styk, tu jednak miałem obawy, czy panele nie zleją się w całość, będzie to wyglądało mało naturalnie. Druga sprawa, czy na krzywej ścianie nie będzie czasem problemu z łączeniem krawędzi, żeby się ładnie spasowały. Spytałem Was na Facebooku i opinie były podzielone, na razie zostawiłem to do przemyślenia, zajmę się czymś innym. Ustawiłem laser na wysokości początku skosu, będzie to granica dla okładziny.
Swoją drogą ładną mam tutaj różnicę w poziomie. Nie wiem na razie, co z tym jeszcze zrobić. Najlepiej chyba udawać, że nie ma problemu.
Najpierw ścianka z lewej strony, no ale taka surowa krawędź, przejście z panela na ścianę, średnio to wygląda.
I tu na górę dam taką listwę dekoracyjną, która będzie wykończeniem dla paneli.
Jest to listwa przyścienna z twardego polimeru. Dociąłem pierwszy kawałek pod kątem 45 stopni. Kleić będę pistoletem akumulatorowym, szczególnie przydatny jest przy gęstych klejach, a takim jest m.in. klej montażowy Strong. Można sobie ustawić szybkość i generalnie po jakimś czasie po wyczuciu pistoletu praca jest dużo lżejsza i szybsza niż tradycyjne wyciskanie ręczne. Nałożyłem klej, przyklejam we wnęce. Druga cała listewka, końcówkę dociąłem pod kątem, przyklejam pod linię lasera. Dalej następna do końca ściany, na razie tylko przymierzam. Generalnie ciężko zrobić wszystkie cięcia perfekcyjnie, szczególnie kiedy ściany są krzywe, ale jak się przyłożymy, to jest szansa, że będzie to ładnie wyglądało. Poza tym lepiej dociąć te 2-3 mm dłuższą listwę, przymierzyć i zawsze można skrócić. Do przymiarki możesz użyć też inną, krótszą listewkę i sprawdzać, czy kąty pasują w narożnikach. Listwa powinna dopasować się do lekko krzywych ścian, klej montażowy jest gęsty i po dociśnięciu mocno trzyma. Drobne szczeliny można później uzupełnić białym silikonem.
Olistwowałem lewą ścianę i od razu przechodzę do montażu paneli. Zmierzyłem, dociąłem kilka sztuk ukośnicą, natomiast panele można pojedynczo docinać nożykiem. Większość takich prostych cięć wystarczy naciąć 2-3 razy i złamać. Ten sam klej nakładam pasami na obrzeżach centymetr od krawędzi i w środku również pasek kleju. Przyklejam we wnęce górną krawędzią równo z listwą. Listwa jest dla mnie wyznacznikiem. Nie będę tu nawet używał ani lasera, ani poziomicy do pionowania. Listwa jest w poziomie, przykładam do niej równo panel i musi być prosto, ponieważ panele trzymają kąty i wymiary. Tu nie ma tak jak z płytkami, gdzie czasem ucieka milimetr i trzeba równać na krzyżykach.
Teraz przykładam panel tutaj. O, do tamtej ściany, ale widzę tu po linii lasera, że muszę przyciąć pod skosem. Widocznie tamta ściana ucieka z pionu. Dlatego jak tutaj nachodzi mi linia, to tam muszę troszeczkę skrócić o te 3 mm, tyle co pokazuje laser.
No po to, żeby zaraz całej ściany nie układać pod skosem. Długa łata, nacinam i przełamuję. Takie wąskie paski najlepiej na przykład obcęgami czy szerszymi szczypcami. I jest to na pewno dużo wygodniejsze niż cięcie przecinarkami czy szlifierkami płytek gresowych. Przykleiłem, ustawiłem pod linię, miało być bez lasera, no ale już ten pierwszy panel sobie wybaczę. Jeśli klej mocno złapie, to do korekty można użyć przyssawek. Obok kolejny panel, zdecydowałem się na klejenie bez spoin, patrzę tylko, żeby krawędzie były zlicowane. Dociskam, panel jest cienki i nawet na krzywej ścianie powinno to się ładnie zgrać. Można użyć do dobicia gumowy młotek, a jak gdzieś za mocno dobijemy, to odciągnąć przyssawką. Następny panel górą do listwy i bokiem do wcześniejszego, dociskam z wyczuciem i to cała filozofia. No nie wspomniałem, żeby wcześniej przygotować podłoże, jak to w innych pracach remontowych. Tutaj akurat wystarczy zmyć z kurzu i kleję na farbę.
No dobrze, takie połączenie bezfugowe ma jedną wadę, mianowicie może nie sprawdzić się w strefie prysznicowej.
Widzę to takie rozwiązanie, żeby nakładać klej tuż przy krawędzi, aby po dociśnięciu wypływał. W ten sposób te łączenia będą szczelniejsze. No i nakładać obwodowo, wtedy śmiało kleiłbym również w strefach mokrych. Panel jest cienki i dopasowuje się do ściany, nawet jak jest pofalowana. Na gęstym kleju można robić korekty, tak żeby łączenia były równo. Czasem dobijałem młotkiem gumowym, ewentualnie odciągałem przyssawką.
I nawet jak wypłynie trochę kleju, tak jak tutaj, to wystarczy gąbka, ciepła woda z płynem do naczyń.
Zmyć i nie będzie żadnych śladów. Panele są bardzo łatwym materiałem w obróbce. Do wycinania otworów wystarczy otwornica do drewna. Ja mam takie lepsze do drewna i metalu. Poza tym wycinać można wyżynarką albo multitoolem. Ominąłem rurki, gniazdko, skończyłem ściankę.
No dobrze, pierwszy narożnik, mógłbym go wykończyć jakąś listewką, ale spróbuję dociąć panele pod kątem. Problem w tym, że nie ma tutaj pionu. Przykładam panel, trzymam się tej listwy, która jest w poziomie i z drugiej strony odznaczam przy narożniku.
Z drugiej strony identycznie trzymam się poziomej listwy i odrysowuję krzywiznę narożnika. No i tu potrzebna będzie pilarka albo zagłębiarka z prowadnicą. Użyję to drugie, ustawiam na 45 stopni, podłączam odkurzacz, przykładam równo prowadnicę i ucinam. Tylko żeby było jasne, nie od tej strony co zaznaczałem, przeniosłem linię na przednią część paneli. Zrobienie takiego narożnika jest dużo łatwiejsze niż przy płytkach, bo panele się nie strzępią. Płytki najczęściej szlifujemy przy fabrycznej krawędzi. No tak pod skosem idealnie może dociąć tylko profesjonalista z magicznymi narzędziami.
No wszystko dobrze, tylko narożnik wyszedł tak ostry, że można się skaleczyć.
Później go delikatnie przyszlifuję, podocinałem i skończyłem panele na słupku przy wejściu. Ok, z drugiej strony to samo, już nie chcę zanudzać, trochę przyspieszmy. Listewki. Tutaj jeszcze mam taki mały zakręt. Ściana pogarbiona, ale mam nadzieję, że panele się jakoś ułożą. Zacząłem od narożnika, podobnie jak wcześniej nie było pionu, odznaczyłem narożnik na panelach, dociąłem i przykleiłem. Kolejne panele, robota ogólnie prosta, czysta, przyjemna, nie trzeba do tego fachowej wiedzy, wielkich umiejętności. Ogląda mnie również płeć piękna, która robi remonty i myślę, że z panelami na ścianie kobiety też sobie poradzą.
Ściany zrobione, tu dałem taką podpórkę, bo krzywa była ściana i panel odchodził, trzeba sobie radzić. Myślę, że już mogę to zdjąć. No i co, trzeba posprzątać i działać z podłogą.
Porządek musi być. Panele będę układał na płytki, zmiotłem, odkurzyłem, urobiłem elastyczny klej do płytek po to, żeby pozaklejać dziury przy ścianach oraz wyrównać spoiny z płytkami. Zaleca się tak zrobić, bo przy cienkich panelach mogą po czasie pojawić się przebicia spoin na powierzchni paneli. Te Woodrick mają 4 mm, także raczej byłoby to niemożliwe, ale już tak dla zasady zaszpachlowałem.
Zostawiam do wyschnięcia, jutro podkład i układanie podłogi.
Powierzchnia pod paneli klik powinna być równiutka, bez żadnych garbów, dołków. Jest to ważne dla prawidłowego montażu, ochrony zamków i wodoszczelności. Podkład pod panele winylowe jest zupełnie inny niż pod laminowane, ponieważ do cieńszych paneli musi mieć wysoką odporność na nacisk statyczny. Podkłady Arbiton mają wartość 400 kPa, właśnie po to, by chronić zamki paneli. Podocinałem i rozwinąłem podkład.
Na łączeniach skleiłem taśmą. Panele Woodrick Air charakteryzują się tym, że mają głębszą strukturę, tłoczenie słojów. Wprowadza to lepszy efekt trójwymiarowości i panele bardziej przypominają drewno. Rozłożyłem panele, żeby zobaczyć, jaki wyjdzie docinek. Jest ok, tylko zacznę całym panelem od ściany z prawej strony. Ustawiłem laser, żeby układać równolegle. Istotne tutaj, aby podłoga nie uciekała pod skosem, jak się spojrzy od wejścia.
Ucieka centymetr na całej długości, ale to nie robi w sumie żadnej różnicy. Pierwszy panel dotnę tutaj.
Panele układamy piórem do siebie, czyli tym wystającym ząbkiem. Żeby dociąć teraz na wymiar, to obróciłem go, przyłożyłem do ściany, pamiętając o 2-3 mm dylatacji i przycinam nożykiem. Pierwszy panel muszę również dociąć wzdłuż, zmierzyłem do linii lasera, zaznaczyłem i dociąłem zagłębiarką. Równie dobrze zrobisz to wyrzynarką. Spinam panele, dokładam kolejny, zaznaczam równo z progiem. Dociąłem i połączyłem. Pierwszy rząd jest, jedziemy z drugim. Startuję odciętym kawałkiem z poprzedniego, zaznaczyłem, jak dociąć przy zabudowie i wyciąłem wyrzynarką. Trzeba pamiętać o dylatacji, szczelinie wokół paneli, jednak nie musi ona być tutaj tak duża jak przy panelach laminowanych. Wystarczą 3-4 mm, ważne, żeby nie robić na ścisk. Najlepiej po ułożeniu 2-3 rzędów odsunąć całość i zaklinować przy ścianie. Panele na takiej mniejszej powierzchni wygodnie układa się również po złączeniu całymi rzędami.
I tak mam przyłożony cały rząd. Podnoszę i spinam z poprzednim.
Także układanie paneli podłogowych to prosta i szybka praca. Najważniejsze jest tylko równe i gładkie podłoże. Przy krzywych posadzkach możesz mieć naprawdę spore problemy z łączeniem zamków, a także w późniejszym użytkowaniu podłoga może się uginać, co ma wpływ na trwałość połączeń. Jeśli chcesz, żeby panele służyły długo i solidnie leżały, to najpierw zadbaj o podłoże.
Podłoga zrobiona w 3 godziny. Normalnie z płytkami to bym się bawił ze 2 dni z fugowaniem, być może i 3.
Natomiast jeszcze kilka słów a propos wodoszczelności takich paneli, bo że wodoodporne to wiadomo, że one są. I tutaj zapraszam Cię do obejrzenia testu na moim drugim kanale, link w zakładce.
No tylko żeby woda nie dostała się pod podłogę, to trzeba jeszcze uszczelnić przy ścianie.
Tutaj producent zaleca silikon o zwiększonej elastyczności typu Bostik 2720 lub Sikaflex 11 FC. Aby zmniejszyć zużycie silikonu, można dylatację wypełnić wcześniej sznurem dylatacyjnym.
Ok, tak to wygląda z oświetleniem LED. Ja ogólnie jestem zadowolony. Cieszę się, że nie bawiłem się tu z płytkami. Praca szybka, prosta i przyjemna.
Pozostało jeszcze kilka rzeczy: zabudować stelaż, położyć listwy, silikony, meble i kilka innych drobnych wykończeń.
Panele winylowe w łazience, czy to dobry wybór? Napisz, co uważasz w komentarzu. Dla mnie zaletami jest prostota i szybkość montażu, czysta robota bez kurzu, brak spoin, no i również to, że są lekkie i nie miałem obaw kleić bezpośrednio na farbę, która, zaznaczam, dobrze trzyma się z podłożem. Wydaje mi się też, że zrobił się taki cieplejszy, przyjaźniejszy klimat. Dzięki za uwagę, do zobaczenia.